Nie stosuj tych metod na katar u niemowląt, mogą okazać się niebezpieczne. Powiem Ci natomiast o tych, które są bardzo skuteczne, przy tym zupełnie nieszkodliwe. Na katar świetnie sprawdzają się olejki eteryczne, jednak w szczególności u dzieci bardzo trzeba uważać na stosowanie ich na skórę. Nawet z olejem bazowym mogą szczególnie podrażnić naskórek, w związku z czym najlepiej zupełnie z nich zrezygnować. Olejek eukaliptusowy ma rewelacyjne działanie, jeśli chodzi o katar, jednak tutaj bardzo niewskazane jest używanie go u niemowląt, w związku z tym, że bywają przypadki, kiedy olejek eukaliptusowy powoduje ataki epilepsji. W związku z tym u tak małych dzieci jest to naprawdę spore zagrożenie. Bardzo dobre, a przy tym bezpieczne stosowanie olejków eterycznych u dzieci to na przykład zakropienie kilku kropel olejku tymiankowego, rozmarynowego na poduszkę w bezpiecznej odległości od skóry dziecka lub na przykład na nawilżoną szmatkę i można położyć ją na przykład na kaloryferze. Można też zastosować do dyfuzora bądź kominka takiego zapachowego na świeczkę. Bardzo fajnie sprawdza się także ustawienie w pokoju dziecka rozgniecionego czosnku bądź posiekanego albo cebuli, na przykład na jakimś talerzyku w miarę blisko dziecka. Dobrze sprawdzić się może także tak zwana maść majerankowa, ale tutaj zwróć uwagę na skład, żeby dziecku również nie zaszkodzić.